Yo, siemanko, z tej strony ewk sześć sześć sześć, dzisiaj gramy sobie w Vehicle Legends, tylko inną wersję chyba, ale nie wiem. Ja to jestem nubem, oni są kurczę prosami, bo mają prawie milion, znaczy Michał miał milion, tylko że sobie wydał, a tylko że tu nie ma kierunkowskazów, ale no właśnie.
No na McLarena wydałem.
No nie wiem, co mamy tutaj robić, ale okej.
Ale to mało, tylko milion. Ale to bardzo mało i tak wydałem.
Co mamy tutaj robić? Ale co mamy tutaj robić? Się zepsuł.
Kurwa grać. <laughs>
A. No więc zobaczcie, jest szybki farm farm, kurde, w tej grze. pięćdziesiąt tysięcy, bo odkryłem miasto.
W K.
Nie!
<laughs> Down level hard. <laughs> Przepraszam. Dobra, ja się mutuję.
Ehm, dobry.
Siema, lubię.
Aha. Eee, czemu... Czemu masz takie dziwne auto?
Czy normalne auto? O co ci chodzi?
Dobra, mówię, jestem szybszy. Chcesz się ścigać?
Ta.
Dobra, dawaj.
No to gdzie?
No tutaj dawaj.
Cały czas prosto.
Dawaj.
Do końca.
Jestem szybszy! No nie, <laughs> jakie to jest nubowskie auto. W ogóle zobaczcie, jakie to jest no... Ała! Au, tego nie ma. Zobaczcie, jakie to jest w ogóle nubskie auto. Ja nie mogę. <laughs> O, jakie to jest nubowskie auto, ja nie mogę. Wow, wow, wow. Wow. Dobra, jedziemy na tą górę tutaj, o. Jedziemy na tą górę. Przynajmniej się postaram. Wow. Dobra, jedziemy.
Mam nadzieję, że tu będzie wjazd gdzieś na tą górę. Mm. Do góry. A nie, to to miasto, to... O, o nie, jak to jest wolno. Dobra, jeszcze tutaj. Yy. Teraz tu. Dobra. Oj, tu jest ta góra już. Aha. Aha, i to tylko tyle, no to super. O, o, o. Wow. Ale bym się przewrócił. Dobra, jedziemy. Ja mówię, nie, nie, nie wiem, gdzie mam jechać w ogóle. Oj. To jest woda? Tak, to jest woda. Hmm. Um. Aha, ktoś do mnie dzwonił. Cztery, la cztery razy. Okej, odzwonię. Halo? Słucham?
Na wyścig.
Co? Ale...
Chcesz zarobić trochę pieniędzy?
No chcę.
To na wyścig.
A gdzie wyścig?
Umówmy się pod dealershipem.
Dobrze. No dobra, jadę. Wow, czy to się zamienia nagle, że Need for Speed? O kurczę, nie wiadomo. Need for Speedzie też dzwonili, czy chcesz zarobić chyba. Nie grałem za dużo Need for Speeda. Co?
Legalny wyścig, he?
Na wyścig za mną.
Aha. Co jest? A tu jest jakiś wyścig. O.
Race zone.
Wyścig. Wow.
Wiesz co, ja bym poszedł
Ja.
around the map. Czekaj chwilę. Ogarnę kogoś jeszcze.
Dobra. Da, w sumie...
Ej, gościu, chodź tu na highway race. Ty w ósemce, chodź.
Dobra, jadę.
Znaczy na around the map.
Aaa!
Okej.
Ehm, skąd...
Bo chyba chcecie trochę zarobić.
A skąd miałeś mój numer?
No ważne.
<laughs> Życzę powodzenia. Jednemu z was się przyda.
Nie twój interes.
A ty taki wygadany jesteś. Oj.
Powodzenia.
Nie, to chyba zaczyna być jakiś Need for Speedem w ogóle. Jakieś wyścigi. Albo coś. A, aha.
Kurwa. O.
Eee,
A!
co, co jest?
O! A. O. A.
O nie, nie, nie.
Dopiero. Dopiero.
O nie, zmieniłem auto. A.
To jest grane. O.
Gdzie ja, gdzie ja jestem? Co? Co? O, o wygrałem. <laughs> piętnaście tysięcy, wow.
Drugie miejsce, kolego. Zapraszam na wyścig na torze.
O kurczę.
Coś trudniejszego.
Gratulacje, poszczęściło się.
Dobra, zamykajcie klapy.
Bo wybuchnie ci silnik zaraz.
Właśnie ty przegrałeś ze mną.
Bo wypadłem, bo wypadłem.
<laughs> Ojej, Rosełka przegrała z Suprą.
Wypadłem, bo nie mogę panować. Ale teraz nie ma żadnych silników.
Tak, tak, mów tak sobie, mów.
Naucz jeździć. Teraz ci pokażę, co to jest jazda.
Się ładnie rozpędza. Tak.
A tak się driftuje sy. Ty co, co oszukuje?
Halo, to jest jakiś sędzia w ogóle?
Nie ma. Nie?
O co robi? Co robi?
On nie, on nie skraca.
Wylatujesz z wyścigu, mordo. Chyba że się ogarniesz.
Co jest? Serio się zamienia w Need for Speeda. Kurde, zjeżdżaj! O nie, nie. Co rob? On se skra skraca to. To driftować nie umiesz, to se skracać będziesz?
Przedłużę. Można.
No nie.
Trochę później.
No co skracasz, pajacu jeden? Ha, nie zaliczył. Ha, nubek.
Aaaa.
Nubek. Wygrałem.
Aaaa.
Nubek.
Ech.
Chłop to skraca, przegrał z Suprą.
Dobra, ja sobie jadę chyba kupić auto jakieś.
Wiesz co? Czekaj, czekaj, czekaj. Dobrze ci idzie. Chodź na Drag Race'a.
No dobrze.
Sprawdzimy, jak, jak zmieniasz bieg.
A. Y, to, to, to zapisz sobie mój numer, w razie czego dzwonię, jakby były jakieś dobre wyścigi.
Już mam twój numer.
No, no, a, no to dobra, to ja sobie zapiszę. W razie czego.
Chcesz, to możemy jechać do Francji nawet.
Serio?
No.
Mm.
Chodźcie.
Ja się... No nie!
Aha.
Nie mnie cofnęło. Wow. Dobra, pięć biegów.
Dobra. Mordziaty. Jedziemy na highwaya.
Ale ja... Ale ja zmienić auto bym chciał.
Dobra, jeden raz i kupimy ci jakieś auto.
No dobra.
Wypatrzę ci jakieś auto, dobre, to co to mają właśnie.
No dobra. Kurde, serio, to jest jakiś Need for Speed widzowie w ogóle. Co jest? Um.
Mm. Jak tam R osiem? Kurczę. No nie. No jestem ostatni.
Eł. Kurwa. Dobra, mordo.
No.
Jedziemy. Co mają do zaoferowania, sprawdzimy. Ile masz? sto tysięcy niecałe?
No, no. Znaczy no sto tysięcy.
Dobra.
Znaczy sto dwadzieścia dwa tysiące, sorry.
Mam coś dla ciebie. Ile masz?
sto dwadzieścia dwa.
sto dwadzieścia dwa tysiące.
Tak.
Mordo.
No.
Kup sobie za dziewięćdziesiąt pięć tysięcy Muskel Dreadnought T sześć.
No, dobra, mordo.
Dobre auto.
Yy, um, okej, okej. No fajne.
Dosyć tanie i dobre.
No to, no fajne, fajne.
Petarda moim zdaniem auto.
No git jest, git ci powiem, git. No dobra. No i już mam mordo.
Masz?
Ta, mam.
Dobra. Chcesz, to sobie ci przemaluj.
No, dobra.
My na ciebie poczekamy.
Ja, ale auto mi, kurde, ziomek dał. Mogę.
Michał, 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 mamy problem.
Co jest?
Policja!
Nie wiem. Nie interesuje. No i klasa.
Jesteśmy poszukiwani.
No.
Jesteśmy poszukiwani przez policję.
Trudno.
Chłopaki, jesteśmy poszukiwani przez policję.
No i auto zacznie umierać.
Poszukiwani przez policję. Że jesteśmy poszukiwani.
Nie interesuje mnie żadna policja.
Tak, na przykład jak nie mają super, dwa superkary, to tak, nie obchodzi mnie to.
Jedziemy. No nie obchodzi mnie to.
No.
Mam McLarena.
Proszę jedźcie.
A ten co, speniał?
No, boi się psów.
A. No to...
Co ty na to, żeby pojechać do Francji?
No, no, no możemy, możemy.
Jedziemy do Francji?
No, możemy. A.
O, stary. Tu jest ładnie.
No, ładnie.
Kurde, wyścigi tu mają nawet.
No. Dawaj się. Dawaj, ścigamy się.
Czekaj chwilę.
Dobra, to ja już tam nie, to ja na wyścig już.
A co to jest za auto? Chuj.
O kurczę, Bugatti. Bugatti Veyron.
Kradniemy? Kradniemy?
No nie wiem, możemy.
Kradniemy go po wyścigu.
What? Patrz tego typa, co ma silnik. Ten, co ma silnik dziwny jakiś.
Z Challengerem nie będzie problemów. Nie będę.
Jedynie z Bugatti może być.
Um,
E. Um. Aha.
kurde, oddawaj to. Co może pojeździć stąd?
Tak.
Ciągi tu jeżdżą.
No.
Powoli jedź jakby co.
Mhm. Wow.
Ojej.
To jest trochę zimno.
No ładnie tutaj.
Ojej.
Wow, wow, wow. No, ładnie tutaj.
Ładnie tu mają.
No.
O, latarnia!
Wow.
Znaczy, kurwa, ten. Yy, latarnia, latarnia morska, no. Kurde.
No.
Fajnie to mają.
No, ładnie tu w Francji. Wiesz, ale myślę, że Kalifornii lepiej.
O, jeszcze. Na pewno lepiej niż tam u nas, gdzie byliśmy.
No. <laughs> San Andreas na pewno. Kurczę, pomóż mi! O Jezu. Dobra, nic się nie stało.
Ja się prawie rozbiłem, więc wiesz.
Ja, ja właśnie się te... Wow, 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 ale mi...
O, ty, jakieś domy to są.
O, dawaj, sprawdzamy to. Jakieś stare.
Och, ty, zamknięte. Co to, jakieś stare miasto jest?
Patrz tu. Nie wiem właśnie.
To jest jakieś stare miasto.
No. Bo już tu nikt nie mieszka.
Dawaj w lewo. Chodź. Jedziemy.
Zablokowa... Czekaj, zablokowało mi się auto w piachu.
Jedziemy w dół.
No. No, jesteśmy tu. Dobra, da...
Nawet fajnie to.
No, dawaj wracam do Kalifornii.
Nie, czekaj.
Nie, jeszcze nas spróbujemy?
Albo dalej wracamy.
No, wracamy. We Francji było dobrze, ale w domu jednak najlepiej.
Ty, pies.
Ty, ty, psy, psy jadą. Serio, spadamy. Serio, spadamy.
Ijo, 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 ijo. Ijo, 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 kurwa zgubiłem.
Stary, jak tam się trzymasz? O, stary, stary!
Ijo, ijo.
Co jest? Nie! Co jest, co jest? Nie, nie, nie! O, ała. A.
Ijo, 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 ijo.
Nie złapiesz mnie.
A.
Ijo, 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 nie złapię cię.
A. Stary.
Ijo, ijo, i cię nie złapałem.
Stary.
Ała.
A.
Do drugiego muszę złapać. <coughs> O, tutaj jest.
Ech.
O, i się mam. Mm. I po co ci to było?
Ech.
Po co?
Ech. Stary, ma mnie.
Siadaj.
Dawaj.
Naprawi się to auto.
Moje nowe auto. Nie, mo nie mogę. On już się naprawi. Policja już się ma zarejestrowane. Muszę mieć nowe auto.
O! Dobra, naprawione.
Cholera. Ech.
Siadaj, zamykaj klapy i wsiadaj.
Dobra. Zamykam.
Do auta, do auta, do auta, co ty robisz?
O! Policja, policja, policja. Stary. Stary, poszuk stary, poszukują mojego auta.
Czekaj, na spokojnie. Nie, ale nie, nie, nie znają naszych wyglądów.
Stary, poszuk... Tak, ale znają nasze auto.
Naszych...
O Jezus! <laughs> Sorry.
Jedź po, jedź po prostu normalnie. To nas nie złapią. Jedź normalnie.
Jadą za nami.
Dobra, zamknij łeb.
Wow, latarnia.
Koncert? Nie, coś. Ładnie wygląda.
O. O.
Dobry.
Dzień dobry.
Widzenia?
Przepraszam.
Co jest, jak to jest Need for Speed? Totalnie. Kto grał Need for Speeda, zostawił łapkę w górę. I ci, co też nie grali, też mogą zostawić.
Proszę na chwilę zjechać, proszę na chwilę pojechać za mną.
Nie.
Proszę pojechać. W imieniu prawa.
Nie.
Proszę pojechać.
Nie. E, chodź.
Proszę. Ej, ej, ciebie znam. Proszę pojechać. Powiedziałem coś. Odjedź.
Się.
Tam jesteś pojechać.
Stary, stary, jak tam, jak, jak tam?
Czemu uciekłeś, debilu?
A. Jest. A. A.
Zawracaj, zawracaj, zawracaj.
Zawracam.
Nie. To jest.
Hamuj. Hamuj.
No co to jest?
Hamuj, spokój. Chodź, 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 chodź. Szybko. Dobra, nie znajdzie nas.
No.
To, to akurat musiał pójść na zwolnienie. Cienias. Dobra. To chyba te auto, którego miałem dziurę na auto. Dobra.
Stary, gdzie mamy?
Nowy policjant, nowe życie.
O, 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 ślizam się.
<clears throat>
Ojeju.
O. O stary. <laughs> Widzę, że ty też.
Nawet nie wiem, co tu się... Ech, to to auto jest głupie. Jedź,
Ojeju.
O, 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 ale drift.
jedź.
Tu jest drift. Ło.
O kurde, ale to są fajne wyścigi, ale to zabronili się już.
Ojeju.
Dobra. Dobra, w mieście.
Au.
Rozpędzę się. Tylko rozwalę.
Wow.
O, ho, ho. O cholera.
Ale drift.
Chyba tego nie, chyba tego nie miałem w planach.
Nie, nie jechany.
Dobra.
Dobra, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Yy, zostawcie łapę w górę i subskrypcję na moim kanale. I był dzisiaj ze mną Michał i Olek.
A siema.
Tak, mam nadzieję, że wam się podobało takie R P. Niby R P, ale to...
Niby R P, niby nie R P.
Mm, dokładnie, no. Po prostu, no, po prostu, no.
Po prostu no.
No, po prostu, no, nie wiem.
Jeśli zostawicie tak. Nie wiem.
Tak, więc y, zostawcie...
Łapek w górę. Czekaj. Ewek, czekaj. Jakiś próg łapkowy.
Nie, nie. Po prostu zostawcie tyle, ile dacie rady łapę w górę i po prostu dziękuję wam za oglądanie.
Łapek w
Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Yy, więc dziękuję wam bardzo serdecznie. Yy, i szanujcie nas i zostawcie dużo łapek w górę, bo yy, robiliśmy jedną scenę dziesięć albo pięć razy i nam nie wychodziło cały czas, ale w końcu nam wyszła i tę, którą zobaczycie, to nam wyszła, więc no. Nie przedłużam i pa pa.
Do oglądania.
Zrobimy drugi odcinek.